O, jak strzeliło. Dobra, amplituner chodzi. Co tu puścimy? Może zaraz pokażę, o co chodzi. Także chciałbym Państwu pokazać magnetofon Deck V trzysta pięćdziesiąt C. Jest to deck firmy Teac, a nabyłem, nabyłem go tam za parę groszy. No i magnetofon był uszkodzony. Nie dość, że miał luźny pasek, to i również cały mechanizm był zablokowany. No pomogło rozebranie tego mechanizmu, wymiana paska, no a mechanizm, ja go odblokowałem. Tam są zębatki, które są napędzane przez silnik. One całą, cały ten napęd dźwigają do góry razem z rolką dociskową. Uszkodzenie polegało na tym, że rolka dociskowa nie dochodziła do kapsztana, a jej głowica gdzieś była w połowie wysokości. Manualne, czyli tam śrubokrętem ten mechanizm podciągnąłem, pomogło, że coś tam się odblokowało i od tamtej pory mechanizm działa już, już normalnie. Jest to, w sumie nie wiem, jak to określić, bo full logic pełny to nie jest, ale chyba to jest sterowanie półautomatyczne, że naciskamy klawisz, popychamy lekko mechanizm, a resztę silnik już tam mechanicznie dociąga. Jest to prosty magnetofon dwugłowicowy, jedna głowica nagrywająca, odtwarzająca, druga kasująca. Mamy licznik, wyciszanie nagrywa, nagrywania, robiąc, można robić sobie odstępy między piosenkami, wejście na mikrofon lewy, prawy, regulacja poziomu zapisu, typy, możemy sobie wybrać typy kasety. No i jeszcze jest tu ciekawa funkcja Brilliance. Tak testowałem troszkę, jak to ona działa i wygląda na to, że to jest podbicie tonów wysokich.
Mm, takie coś, no. Nie spodziewałbym się tego, ale jest podbicie tonów wysokich. Yy, czyli jak mamy troszkę, yy, czyli fajnie to działa, jak mamy wcis-, wciśnięty Dolby yy, albo B, albo C, bo wtedy wiadomo, jak się wciska, wycisza, yy, wciska się redukcję szumów, wiadomo, że troszkę obcinane są tony wysokie. No i ta funkcja pomaga, że te tony wysokie troszkę uwypukla. Dobra, zobaczymy sobie, mam tu jakąś kasetę, ale tej nie będę puszczał. Yy, sobie zrobimy tak. To schowamy. A ja wezmę, gdzieś miałem kasetę, kurczę, taką. Nagrałem z takimi piosenkami, żeby mi YouTube zaraz nie wywalił, że ja coś tam kombinuję. Gdzieś tu miałem te kasety, kurczę, gdzie ja je dał. Dobra. Chyba tutaj mam coś. Oho, ho. Gdzieś tu miałem kasetę. Mam taką kasetkę Maxwella. Typ drugi. W sumie bardzo dobra kasetka. Jakiś czas temu zakupiłem na Agro. Z pudełeczkiem. Naprawdę kaseta w bardzo dobrym stanie. Kilka sztuk mam takich Maxwella. I naprawdę fajnie to się nagrywa na niej. I bardzo dobrze odtwarza. Dobra, zobaczymy. Gramy. O! Cześć. Magnetofon gra z amplitunerem Teac A G dwa tysiące siedemset i z kolumnami K E F C siedem. Czuć lekkie wyciszenie, słychać lekkie wyciszenie tonów wysokich. Jeśli wciśniemy Brilliance, te cykanie, syczenie jest bardziej wyraźne. Nie wiem, czy te piosenki mają jakieś prawa autorskie. Zobaczymy drugą stronę. No tutaj już troszkę gorzej jest nagrane. Dobra, tego nie będziemy puszczać, bo ja wiem, co to jest. Chyba A T B jest. A T B jest, to nie będziemy tego zapodawać. Dziś miałem nagraną kasetę ze swoimi testowymi nagraniami. Ale kurczę macie, jeśli nic nie znajdziemy, to zaraz coś nagramy.
Nie wiem, co to jest. Dobra, zaraz coś nagramy ciekawego. Co tu można? Tu nie możemy. Dobra, wezmę może. Tutaj mam trochę taką. To chyba ta jest testowa kaseta. Dobra. Dobra, tak. Oj, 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 co to jest za rykowisko? Dobra, przewinę, bo to chyba na początku coś tam mam. O, działa autostop. Tak się prezentuje deck. Na dole jest amplituner Teac. Bardzo ładnie wygląda, naprawdę. I bardzo przyjemnie gra. Wcześniej miałem Marantza model S R dziesięć czterdzieści. Był to już jeden z nowszych amplitunerów. No to tam całe były było sterowanie elektroniczne. Tuner był cyfrowy. Ale powiem, że słabo to grało. Dźwięk był płaski, brakowało basu, tonów wysokich. Tutaj natomiast w tym Teacu on ma, no moc ma mniejszą, bo ma, ma dwa razy dwadzieścia watów. No i powiem, że na tych kolumnach, kefach gra to przyzwoicie. Bas jest naprawdę głęboki. No i przyjemnie się słucha, tony średnie i wysokie. Ale jest ten bas, jest taki, że jak na przykład usiądę sobie z tyłu fotelu, to czuję takie puchnięcie, puch. Nie? No, o, o to tutaj chodzi właśnie, żeby to każdą piosenkę, nawet tych, których nie lubi się słuchać, żeby takie wrażenia były, że to tego, tego, czego nie lubimy słuchać, żeby się nagle spodobało. O właśnie, tak to ujmę. Dobra. Spróbujemy coś nagrać. Wezmę drugiego Maxwella, kaseta, jeszcze na niej nic nie nagrywałem. Jest używana, ale wygląda na bardzo dobry stan. I tak, co tu puścimy? Puszczę, mam na telewizorze przygotowane, przygotowaną muzykę, która nie będzie kolidować z prawami autorskimi.
Dobra, puściłem tutaj taką muzyczkę. Ładnie słychać, że to gra. Spróbujemy sobie. Tak to gra. O, to jest z telewizora muzyka. Dobra. Znajdę jakąś inny, może inny utworek. Zobaczymy, jaki będzie następny. O, tu jest coś ciekawego. Dobra, nagrywamy. No, muszę przytrzymać. I o, coś nie chcę. Idzie. Dobra. Tape monitor włączymy. Niefajna ta piosenka. Dobra, przewiniemy sobie. Zobaczymy. Na pewno różnica jest w dźwięku, ale czy jest znacząca? Dobra. O, już słychać szum.
Stop. Jak dla mnie gra to całkiem fajnie. Dźwięk mi się podoba. No widać, słychać ten szum cały, który jest z kasety, no ale to jest kaseta, jest, dźwięk jest czysto analogowy, nie ma co tutaj wymyślać, wydziwiać. No i tak to wygląda. Puścimy jeszcze może jakąś jedną piosenkę jeszcze, tak dla odmiany, coś innego. Na razie mnie to ten... O, teraz coś bardziej takiego współczesnego. Nagramy sobie. Problem jest z tym, bo wyciska. Trzeba przytrzymać i puścić. I teraz nagrywa. Tape monitor. Przewiniemy sobie. Dobra, i puścimy. O! Wygląda, jakby ten sopran był wyraźniejszy. Naprawdę. Czyli chyba za bardzo sprzęt podbija soprany. No. Także wyższe partie słychać wyraźniej. O!
Dobra, przewiniemy sobie do początku. Przedni panel jest, jest to szczotkowane aluminium. Ta część to jest szczotkowane aluminium. Tutaj mamy, tu też również ta część. Tutaj już jest wykończenie plastikowe. Przyciski nie są powycierane, bo widziałem kilka sztuk w sumie z powycieranymi przyciskami, ale tak myślę sobie, wolę chyba kupić ten sprzęt, który jest wizualnie bardzo dobrze, yy, trzyma się, a mechanicznie kuleje, niż mechanicznie sprawny, a wizualnie jest no, zajechany jakby jak po betonie. Mamy system redukcji szumów Dolby B, C. Nawet to jakoś działa. Śmiem twierdzić, że ten Teac to chyba gra lepiej. Yy, gra lepiej od tej Saby, co tutaj mam. Saba C D sto pięćdziesiąt. Powiem, że, że ta Saba też yy, bardzo ładnie nagrywa i odtwarza, a to też dlatego, że ma, nie wiem czy to będzie widać tutaj w środku, ale ma głowicę stożkową. Ten Teac natomiast nie. Kształt głowicy jest normalny, taki jakby pół, jedna trzecia okręgu. No, no, no normalny kształt głowicy, który można spotkać w większości sprzętów audio, magnetofonach, walkmanach, dekach różnego typu, jedno-, dwuchkasetowych. Nie miałem jeszcze nigdy deka z trzema głowicami. Nie wiem, jak to działa. Wiem, że można sobie robić podgląd nagrywania, bo wiadomo, pierwsza głowica nam nagrywa, druga głowica odczytuje. No i możemy wiedzieć, jaka jest jakość zapisu. Zobaczymy, może uda się coś znaleźć. A tym razem, no chyba wszystko. Pokażę jeszcze, mam trochę zdjęć, chyba coś też nagrałem z wymiany, wymiany pasku i z odblokowania mechanizmu, który, który był no, zablokowany. No i tak to, wy, tak to się prezentuje. Wygląda bardzo ładnie, naprawdę. I nagrywamy. Tutaj w międzyczasie chciałbym pokazać, to jest kaseta Sony U X typ drugi, dziewięćdziesiątka. Dodam, ściszę troszkę, dodam, że to jest zafuriowana jeszcze. Tutaj lekko jest folia naruszona, ale jest zafuriowana kaseta, oryginalna, kupiona jeszcze w latach dziewięćdziesiątych yy, albo w Baltonie, albo w Peweksie. Tą kasetę nabyłem od znajomego, który właśnie yy, ją w tym czasie zakupił. Jest nieużywana, czyli no rarytas jak na te czasy. Kaseta zafuriowana jeszcze z tamtych lat. Naprawdę to jest coś. Chromowa. Kaseta chromowa Sony. Typ drugi.
Dziewięćdziesiątka. I nagraliśmy sobie. Mogłem tape monitor wcisnąć, zobaczymy. I odtwarzamy. No, jest różnica w tonach wysokich. Po nagraniu tony wysokie są o wiele wyraźniejsze niż przed nagraniem. No faktycznie jest różnica. Ciekawe, czy Brilliance. Wyłączyłem, troszkę się ściszyły, włączymy. No i są ciut wyraźne. Ale to chyba dobrze, jak dla, mag- dla magnetofonu, ponieważ jak wiemy, magnetofony zawsze ucinały te wyższe, yy, wyższe tony i to tak dźwięk był zazwyczaj przytłumiony. Ani nie było basów, ani nie było sopranów. Jest to mój w sumie pierwszy taki filmik pokazujący sprzęt. Mam trochę tego sprzętu. Tutaj może nie widać, bo większość jest pochowana, ale tu mam jeszcze na dole amplituner Rotel R X. Muszę tu w ogóle poukładać sobie te sprzęty, bo to tak tu stoją, tam jakieś kasety, tutaj listwa, muszę to tak ładnie wszystko porobić. Tu jest amplituner Rotel R X czterysta dwa. Gra na też, gra również, amplituner jest sprawny i gra naprawdę bardzo dobrze. Dźwięk z niego no, jest taki żywy w każdym, w każdym rejestrze. Nie ma, nie ma tak, że ta muzyka gra, niby gra, jest głośno, ale czegoś brakuje, a tutaj jest ogień, jak to się mówi. Tak samo w tym Tiaku. No są to amplitunery z lat siedemdziesiątych, także wtedy to budowano tak, konstruowano układy, wzmacniacze, aby to naprawdę była przyjemność ze słuchania muzyki, a nie aby sztuka. Aby sztuka i do sklepu ktoś kupi i będzie się męczył później kilka lat. No jeszcze tutaj mam drugi taki smaczek. Wideo V H S Panasonic. Jest to sprzęt hi-fi stereo, też bardzo ładnie nagrywa dźwięk. Porównując go można do płyty C D. Naprawdę jakość jest bardzo dobra. Chociaż tu inny system jest nagrywania. System, o ile pamiętam i się orientuję, to jest to system F M, czyli modulacji częstotliwościowej. Dźwięk jest nagrywany poprzez głowice, które są umieszczone na bębnie wirującym razem z głowicami od wizji. Dobrze, to by było na tyle. Mam nadzieję, że po części coś się spodoba. Staram się tutaj, aby te sprzęty były zadbane, czyste przede wszystkim.
Co mi tu pstrykasz? <laughs> Weź ty kurde. Takie te palce. Słabo, coś nie kręci.
Ciut tu dusno. Przytrafiło się wywieźć w pole tych obwiesić. No, cześć.
Trzy. Ile? Trzy poproszę.